Aplikacja Kwarantanna domowa jest obowiązkowa. Prezydent podpisał specustawę, która ma pomóc w kontrolowaniu odizolowanych osób. Na obowiązkową dwutygodniową kwarantannę kierowane są osoby, które mogły mieć kontakt z osobą zarażoną lub które przyjechały z zagranicy. W związku z licznymi przypadkami łamania zasad kwarantanny Ministerstwo Cyfryzacji przygotowało aplikację, która ułatwi kontrolę. Jak? Na przykład osoby przekraczające granice podczas kontroli muszą wypełnić kartę lokalizacyjną, w ten sposób trafiają do systemu. Po otrzymaniu informacji SMS muszą zainstalować aplikację. W konsekwencji na jej telefon będą wysyłane informacje z zadaniem, które trzeba wykonać, a dokładnie ze zrobieniem sobie selfie, tak by było wiadomo, że dana osoba rzeczywiście przebywa w domu. Na wykonanie zadania jest 20 minut. Aplikacja nie zastępuje kontroli policji, lecz ją wspiera. System wykorzystuje geolokalizację i program do porównywania twarzy. Z obowiązku tego zwolnione są osoby z dysfunkcją wzroku i te, które zadeklarowały, że nie są abonamentami żadnej sieci telefonicznej.